Wiem, dostaję dużo wiadomości, że chcecie kolejną część pisania do skoczków narciarskich. Dlatego rzucam wam wyzwanie. dwa i pół tysiąca lajków pod tym filmem i od razu wlatuje kolejna część pisania do skoczków narciarskich. Więc subskrybuj ten kanał, żebyś nie przegapił. Spraw, aby ten czerwony przycisk stał się szary i dobijamy sto siedemdziesiąt tysięcy subów, bo obiecuję ci, że będzie się działo. Witajcie, tutaj Kamci, witam was w kolejnym odcinku pisania na Instagramie. Dzisiaj twórcy kanału sportowego, dziennikarze z kanału sportowego, a więc też no, osoby, które uwielbiam, po prostu kanał sportowy odkryciem dwa tysiące dwudziestego roku na YouTubie według mnie. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba, zostawicie łapeczki w górę, bo tak jak powiedziałem, dwa i pół tysiąca i wylatuje kolejny odcinek z tej serii. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić właśnie nowych filmów. No i mój Instagram, na którym wszystko się dzieje, na którym powstaje ta seria. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, więc warto, otrzymasz lajki za followa, a przy okazji zapowiedzi filmów i bardzo ważne rzeczy, które dzieją się też również w moim życiu. No i wiem, do, do fryzjera muszę iść, kurde, za, za długie te włosy. A co odcinkowy konkurs na follow wygrywają Wiciu, Matiś oraz Sołtys. Serdecznie gratuluję. A co zrobić właśnie, żeby wygrać follow? Na ekranie właśnie widzicie moje drugie konto, Kamciotelli, na którym odpisuję widzom, więc jeśli masz do mnie jakieś konkretne pytanko, jakąś konkretną sprawę, to właśnie tam cię zapraszam. I właśnie z tego konta obserwuję trzy osoby co odcinek. Wystarczy skomentować filmik, napisać coś o mnie, coś o odcinku, czy wam się podobał, czy nie, oraz podać swój nick z Instagrama. I oczywiście trzeba obserwować dwa moje Instagramy, Kamciotelli i główne konto Kamcio jedenaście, i pod tym filmem zostawić łapkę w górę. Żeby nie było, bo czasem sprawdzam, jak nie ma followa, wtedy no nie daję wam followa również w tym konkursie. Wszystko, my już przechodzimy do odcinka. Jak dobrze wiemy, stało się. Drama pomiędzy Najmanem a Stanowskim zakończyła się w niesamowity sposób. Z pomocą dla chorych dzieci, z pomocą dla wośp, szapoba dla obu panów, że się pogodzili, podali sobie rękę, wypili razem, zarobili przy tym. No idealnie się to po prostu skończyło. Nie ukrywajmy, że ta cała drama też była mega śmieszna, powstało masę memów, kanał sportowy eksplodował wyświetleniowo, Najman stał się, no w oczach wielu moim zdaniem stracił, ale no niesamowite to było po prostu. No i dzisiaj napisałem do twórców kanału sportowego, twórców te tego całego zamieszania, ponieważ to oni wprowadzili mega fajną treść w dwa tysiące dwudziestym roku na YouTubie. Kurwa wiercą znowu, no wiercą. Ponieważ no piłkarski YouTube to, czego mi było trzeba. Live'y, komentarze i te wszystkie hejt parki, uwielbiam to po prostu, więc oby tak dalej. No i trzeba przejść do sedna, a więc wiadomości z tymi oczywiście osobami.
No w końcu.
Okej, w tym momencie widzicie oczywiście piłkarzy, którzy odpisywali mi w poprzednim odcinku, więc jeśli nie widziałeś, to sprawdź piątą część pisania do piłkarzy, mamy fajne odpowiedzi, zapraszam cię serdecznie. Tak, żeby nie zdradzić, kto mi odpisał, bo mamy też fajne odpowiedzi dzisiaj, w tym odcinku napisałem do kanału sportowego. Również napiszcie na dole, jak wy oceniacie ten kanał, czy lubicie oglądać kanał sportowy. Będę czytał wszystko i serduszkował. Lecimy. Michał Pol niestety nie ma odpowiedzi. Zapytałem, dobry wieczór panie Michale, kiedy mogę się spodziewać następnego hejt parku prowadzonego przez pana? Niestety nie mamy odpowiedzi od Michała Pola. Uwielbiam go, jak są hejt parki prowadzące przez czwórkę. Jak to były urodziny Mateusza Borka albo Wigilia i Michał Pol cały czas jadł. To było niesamowite, no cały czas się śmiałem.
Kolejna wiadomość, Monika. Napisałem do Moni również, kiedy będzie prowadziła Hejt Park, bo kilka Hejt Parków prowadziła, też się znalazła na urodzinach u Matiego Borka lub na tych podsumowaniu roku, wtedy w tym specjalnym wydaniu, takim większym. Niestety też nie mamy odpowiedzi. Lecimy wyżej. Jakub Wawrzyniak, który jako jeden z ekspertów piłkarzy byłych yy, najczęściej się pojawia. Nie chodzi tylko o Hejt Parki, ale właśnie o misję Football lub między innymi jak są specjalne wydania przy konferencjach trenera, specjalne hejt parki pomeczowe, to często bardzo się pojawia. Lecimy wyżej i już mamy pierwszą odpowiedź. Adam Kotleszka. Dzień dobry panie Adamie, czy jest szansa, abyś, aby kiedyś pan również poprowadził Hejt Park na kanale sportowym? Chętnie bym pana ujrzał w tej roli. Pozdrawiam. Nigdy nie chciałem prowadzić tego formatu, więc raczej to się nie wydarzy. Pozdrawiam. A więc mamy już pierwszą odpowiedź. Adam Kotleszka, dziennikarz, który prowadzi na kanale sportowym magazyn lig egzotycznych. Takie ligi jak Liga Kazachska, Australijska, tam te wszystkie ligi, które nie wchodzą w Europę, są oczywiście omawiane przez pana Adama. Już wcześniej też odpisał. Nie ukrywam, że jak był odcinek napisałem do stu dziennikarzy, to wiele tych osób z kanału sportowego też wtedy się znalazło, bo są dziennikarzami. Okej, lecimy wyżej. Marcin Najman. No tak, no tutaj jest udostępnienie. Najman też, no, kojarzy się z kanałem sportowym, dlatego go wrzuciłem do odcinka. Wcześniej chciałem do niego napisać i zrobić taki prank. Pokażę wam, żeby nie było. Panie Marcinie, roast mnie bardzo zainteresował, a jeśli wykupię z galą, to taniej. Nie wiem tylko, gdzie to kupić. Kanał będzie utworzony, czy może pan wysłać linka do kupna pay-per-view? Pozdrawiam. I liczyłem, że odpiszę, jednak no raczej nie widział tej wiadomości. Jak widzicie, pierwsze litery tych wiadomości ułożonych chronologicznie dają wyraz prank. Specjalny zabieg, że niby piszę o pay-per-view, a jednak, że to jest prank, że jednak mnie to nie interesuje. Niestety się nie udało, ale tutaj oczywiście fajne podsumowanie, również oznaczony Marcin Najman i Krzysztof Stanowski, jak właśnie jest przekazana ta kurtka. Legendarna już memowa kurtka. Lecimy wyżej. Tomasz Smokowski. Dzień dobry panie Tomku, ankieta wypełniona. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku spotkamy się gdzieś na jakimś biegu. Mam nadzieję, dziękuję bardzo. Tomasz Smokowski, który prosił niedawno na Instagramie o ankietę dla biegaczy, ponieważ też jestem biegaczem, tak samo jak pan Tomek Smokowski. Jak nie wiedzieliście, to teraz wiecie. I prosił o wypełnienie ankiety dla biegaczy. Jak znajdę tą ankietę, to wrzucę wam bo w opis, więc jeśli ktoś trenuje biegi, to zapraszam do wypełnienia, jeśli jeszcze jest nadal aktualna. Ogólnie tam były różne pytania dotyczące zawodów sportowych, co by było gdyby, gdyby były wznowione, czy byśmy mogli pomóc również organizatorom. Takie różne pytanka, anonimowe wszystko, więc fajnie.
W padla? Lubię grać w padla. Z Quebo.
Więc okej, ze super czwórki mamy jedną odpowiedź, Tomasz Smokowski, Michał Pol nie odpisał, lecimy wyżej. Krzysztof Stanowski, mamy odpowiedź. Dzień dobry, mam takie pytanko. Czytałem już Stan w futbolu, a teraz myślałem nad kupną książki Spalony, ale wiem, że będzie zaktualizowana. Kiedy jest planowane drugie wydanie? Bardziej chodzi o drugą połowę roku czy wcześniej? Pozdrawiam, super akcja wczoraj.
Marzec, czyli w marcu będzie dostępna książka zaktualizowana na Spalony o Andrzeju Iwanie, to jest książka, więc y, jako czytelnik ja naprawdę w ten świat no, wpłynąłem bardzo mocno. Taki cel na ten rok przeczytać około pięćdziesięciu książek. Na razie w tym, w pierwszym miesiącu przeczytałem cztery książki plus piąta zaczęta, więc na razie nie jest źle. Będę to utrzymywał, tym bardziej, że w wakacje zdecydowanie więcej chyba będę czytał. No i to jest super, więc w marcu będzie ta książka dostępna, więc chyba się nawet o nią pokuszę. Odpowiedź pana Krzysztofa Stanowskiego, więc bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kilku dziennikarzy z nim związanych, w tym jedno dziennikarskie zero. To ja, zero, zero. Dworowało sobie z polskiego selekcjonera, polskiego z dużej, selekcjonera z dużej. Uuu, to już naprawdę oznaka szacunku. Polskiego się przez małej, Marcinie, tak na przyszłość, bo wiem, że książkę chcesz pisać. Po tym, jak wydana została książka o nim napisana przez panią Domagalik, ten postanowił odpowiedzieć im dwoma meczami z Finlandią i Włochami. Marcinie, chciałem ci powiedzieć jedno. Książka wcale nie stała się lepsza wraz z momentem, gdy Chiesa nie trafił do bramki i nie byłaby gorsza, gdyby Chiesa trafił do bramki. Ta książka to gniot. Dziękuję, pozdrawiam.
I jeszcze wyżej Robert Podoliński. Okej, Robert Podoliński, który właśnie w najnowszym odcinku Misji Futbol się znalazł i udostępnił moją relację. Też spoko. Więc napisałem do trenerów. Hmm, może kilku znajdę. Nie nagrywałem tego nigdy, bo trenerzy, szkoleniowcy z reguły nie mają Instagramów. Jak widać, pan Robert Podoliński ma, były oczywiście y, trener Podbeskidzia Bielsko-Biała. On by odpisał, więc widzicie, można jakieś pytanko mu jeszcze zadać, jak chcecie.
Panie trenerze, gotowy do startu. Trzy, dwa, jeden. Jedna, druga, trzecia, czwarta, Jezu, dwa Jezu, czwarta, piąta, szósta i siódma.
I lecimy wyżej. Ostatnia już wiadomość, Mateusz Borek, który również mnie wspomniał w tej relacji. A tu jak widzicie, kiedyś mu złożyłem również życzenia wtedy, jak był ten live. Tylko wcześniej, live urodzinowy był wieczorem, a ja mu złożyłem wcześniej i też odpisał dzięki, więc spoko, mamy się w konwersacjach. Pan Mati Borek, na którego liczę kiedyś wydanie autobiografii. Kurde, jak to było piękne, jego anegdotki. On tyle wie o piłce nożnej, o kadrze, że jakby on autobiografię napisał, dużo też bym się od razu dowiedział o różnych trenerach, o różnych piłkarzach, o jego życiu. Bardzo bym chciał, tym bardziej, że te gatunki dziennikarskie mnie bardzo interesują. I to by było na tyle, moi drodzy.
Marcin, słuchaj, chciałem ci pogratulować, bo twój kolejny tekst okazał się kultowym, symbolicznym, mitycznym, historycznym. Czy jesteście na pozycjach? Czy zajęliście pozycję? Wszyscy już to cytują.
trzy na cztery, potężny bór, Stano oraz Smoku, czyli prezes. Oczywiście tak sarkastycznie mówiąc, bardzo fajnie, że trzy osoby z czterech prowadzących nam odpisały. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków, no i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. Pamiętajcie również o moim Instagramie. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, więc warto. No i oczywiście w komentarzu napiszcie, co sądzicie o kanale sportowym. Jestem bardzo ciekawy. Mój sportowy będzie, mam nadzieję, na wiosnę, jak wrócimy może na boisko, jak będziecie chcieli. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że jesteście, byliście i będziecie. Cześć!